Cześć, siemanko, z tej strony kiutix, a dzisiaj gramy sobie w Pet Simulator X. Nie dziwcie się, czemu jestem skinem Baconem, bo poprosimy o jakieś pety darmowe. Widzowie, jak będę stał w miejscu, to ja będę wam mówić, co ja robię. Więc sorry, jak będę stał w miejscu. Dobra, ja podchodzę do jakiegoś... Co? A banan 11 at YouTube. Nie, czekajcie. Ja napiszę mu trade. Dobra, ja podskoczyłem teraz, napisałem mu trade. On odpisał ok. Jak nie widzicie, tak w razie czego. Siema. Dobra. Ciekawe, czy mi wyśle, widzowie. Jeszcze nie wiem. O, dobra, wysłał mi, widzowie, jest! Dam mu ilość. Czekajcie, widzowie. Ja dam ready. Jak wy nie widzicie, no to ja piszę z nim na czacie. Dobra, dawać. Czekaj, wyślij mi jeszcze raz. Nie wiem. Co ja piszę? Niech mi wyśle jeszcze raz. Niech mi wyśle jeszcze raz. Dobra, teraz. Jest. Dobra, mam to. On mi da chyba za friko. Ready. Ja daję ready. Dobra, widzowie. Zobaczymy, co on mi da. Czy on mi da? Nie. Nie. Ready. Jest. Zgadzam się. Dobra, zgodził się. Zgodził się i mam go. Dobra, dzięki ci, kolego. Dam ci w zamian, czekaj, ci widzę, ja teraz mu wysyłam trade'a. Gdzie ty jesteś? Tu. Ok, jest. Dobra, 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 dobra. Damy mu, widzowie.
Dobra, dobra, widzowie. Daliśmy mu. To taki krótki odcinek, więc to by było na tyle. No i pa pa. Wiem, że trwa 3 minuty, ale tylko chciałem się jeden raz wymienić, więc pa.